Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem Ci, jak zacząć biznes w internecie, gdybym, co bym zrobił, gdybym zaczynał dzisiaj. Na pewno zasięgi social mediowe już nam tak nie sprzyjają. Jesteśmy w erze, gdzie, w, w, w erze, <laughs> epoce. W momencie, kiedy nie ma żadnego nowego social media, wszystkie mają już niskie zasięgi. Więc na pewno bym skupił się na liście mailowej, płatnej reklamie, która generuje te listy mailowe i nauczył się budować lejki sprzedażowe, układać je w jakieś fajne sekwencje maili, fajne automatyzacje i uczyłbym się wydawać pierwsze produkty cyfrowe, bo uważam, że w produktach cyfrowych siedzi potężna moc. Są to produkty wysokomarżowe, produkty, które łatwo się sprzedaje w sposób automatyczny, nie wymagający później czasu, więc zacząłbym od takich drobnych rzeczy, jak postawienie sobie jakiegoś bloga, którego nauczę się pozycjonować sam dla siebie nawet, eee, świadczenie jakiegoś prostego konsultingu za większe pieniądze, jak już masz jakieś skille, masz jakieś umiejętności, eee, wydawałbym produkty, potestowałbym, który lead magnet generuje mi lepszej jakości maile za niższe stawki. Jak już bym miał listę, to bym do niej sprzedawał produkty. Więc w sumie nie, powie, nie powiem Ci w tym odcinku nic odkrywczego, bo to powie Ci każdy marketer, ale zacznij sobie od prostego, prostej darmówki, którą będziesz rozdawał za maila, być może za telefon i budować pierwszą listę kontaktów. Kiedy będziesz miał już pięćset subskrybentów, spróbuj im coś sprzedać. Wyjdź z inicjatywą, żeby wypuścić jakiś produkt mini, nawet za sto złotych, żeby się czegoś nauczyć. E, opanuj e, s-, e, jakiś system do budowania stron landing page, żeby sobie budować strony lądowania. Jak będziesz umiał budować strony, podepnij produkt w EasyCarcie czy w jakimś innym prostym systemie do sprzedawania i odpal sprzedaż. Sprzedaj parę produktów, pobaw się reklamą. W międzyczasie dokumentuj proces na blogu lub w formie vloga na YouTube lub w formie jakiegoś podcastu. Ja Ci proponuję YouTube'a i bloga, bo to są takie najstabilniejsze systemy ze względu na moc wyszukiwarki. Jeżeli mówimy tutaj o S E O, no to zdecydowanie blogi i YouTube to są platformy, gdzie najłatwiej się gdzieś tam wypozycjonować wysoko w algorytmach i potem sobie ten ruch stabilnie, stabilnie ściągać do siebie i konwertować na bramkę mailową, a z bramki mailowej już łatwo jest później sprzedawać. Kiedy opanowałbym te podstawowe umiejętności, starałbym się je zeskalować.
Zeskalować czasem, czyli produkowałbym więcej kontentu organicznego, bo już czułbym się w tym lepszy. Mógłbym zacząć pierwsze rzeczy delegować oraz reklamami. Wydawałbym więcej w systemy płatne, bo jak więcej wydajemy, to będziemy jeszcze szybciej pozyskiwać listę mailową i robić coraz większe, coraz bardziej ambitne projekty, coraz bardziej je skalować. Dzięki temu, że mm, no więcej osób napuścimy na nasze strony internetowe, na strony landing page, będziemy mieli więcej adresów. Na pewno umiejętność, która jest bardzo ważna, to jest umiejętność pisania. Uważam, że skill pisania ofert sprzedażowych, maili, tego typu rzeczy dał mi w życiu bardzo dużo. Że dzisiaj świętuję fajne wyniki w kampaniach, bo mam to wszystko spięte. E, ludzie się jarają tymi, tymi komunikatami. Angażuję ich historią, storytellingiem. Robię dużo takich fajnych, ciekawych, angażujących wpisów, które ludzie po prostu czytają od deski do deski i często mi mówicie: hej Tomek, jesteś jedynym twórcą facebookowym, którego nie scrolluję, tylko czytam rzeczywiście od deski do deski. Więc taka umiejętność trenowanie pisania, ale pod kątem copywritingu. Nie takiego jak na języku polskim, tylko takiego do internetu, tak? To nie jest ten sam, ten sam język polski, który miałaś w szkole, tylko do internetu, jak się nauczysz pisać. Ehm, i, I widać to później po wynikach kampanii. Zdecydowanie tam, gdzie są napisane nudne maile, nudna oferta sprzedażowa, słabo wyjaśniona i tak dalej, to ta sprzedaż jest często nawet trzy razy niższa niż te kampanie, gdzie masz spięty bardzo dobrze, bardzo dobrze ofertę, bardzo dobrze spięty copywriting. Więc ucz się pisania. Ucz się pisania, ucz się lejków sprzedażowych, ucz się stawiania prostych systemów landing page, naucz się obsługi newslettera MailerLite. To nie są trudne rzeczy. Na wszystko potrzebujesz czasu, żeby to spiąć się nauczyć, ale ta wiedza ci zostanie na lata i ona będzie procentować. Im będziesz dłużej w tym internecie, im dłużej będziesz twórcą, ty będziesz kręcić lepsze liczby. Będziesz mieć w głowie plan, koncepcję, będziesz wiedzieć, jak połączyć ze sobą różne klocki i nagle się okaże, że pierwsze kampanie, które stawiałeś kilka miesięcy, to każdą kolejną będziesz stawiał na przykład w ciągu kilku dni, a później już tylko kilku godzin, korzystając z szablonów, kopiując wiele rzeczy od A, e, ko-, kopiuj, Copy and paste, kopiujesz, wklejasz, przeklejasz i działasz, podmieniasz tylko właśnie te treści, ta praca kreatywna, a później ten copywriting również będziesz mógł wydelegować. Chyba że będzie Ci to tak jak mi sprawiało przyjemność, ja to piszę u nas w kampaniach osobiście. Więc od tego zacząłbym przygodę, ale przede wszystkim wszedłbym w ten proces twórczy, żeby coś zacząć robić, coś zacząć publikować, wykazać się jakąś inicjatywą, odwagą, wyjść do ludzi, pokazać się przed kamerą i tak dalej. Treści wideo konwertują najlepiej. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci w tym wszystkim, zajął się Twoim marketingiem i tak dalej, zadzwoń do mnie na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy lub kliknij w link poniżej darmowa rozmowa kropka p l. Pozdrawiam serdecznie, cześć!